Cześć, siemanko, witajcie z tej strony Bądź dwa tysiące z kanału BraciaXmetin, a na początku dzisiejszego odcinka chciałbym wam podziękować niezmiernie za sto subskrypcji, które dzisiaj wybiło na kanale. Jestem, jest mi niezmiernie miło i jeszcze raz wam dziękuję. Tutaj początkowy taki ekranik z serduszkiem, żeby nie przeciągać jakby tego, co będzie się działo za chwilę na odcinku, już odnośnie stricte odcinka. No i w tym momencie zaczynamy. Tutaj na początku macie, jak dodaję bony, te zielone bony do mojej śmiertelki plus pięć. Wbiło mi plus pięćset P Z <clears throat> i plus dwa do P Z. To nie są zbyt dobre bony, no ale zawsze coś tam jest, zawsze coś tam to dodaje. Następnie miksowanie riba, którego dostałem od widza, bardzo dziękuję, plus ósemkę dostałem od niego, powiedział mi, że to jest przeklęty rib, nie mógł go zrobić na plus dziewięć, wszystko mu paliło bodziami, zmarnował tyle bodzi i zmianek, że to szok. Wbiło dwadzieścia jeden średnik, więc jest luz. E, tutaj pokazuję, jak zmieniłem kolor włosów, bo jak łowiłem, to wyłowiłem e, białą farbę. Następnie macie ulepszanie <clears throat> wędeczki do plus dwa. No teraz jest pokazane i tutaj chyba będę, dam jeden klip z łowienia. W ogóle połowiłem troszeczkę, jak nie miałem, bo muszę wam szczerze powiedzieć, że na Bałtyku jest w tym momencie tyle botów, że po prostu nie da się expić, nie da się dropić. Naprawdę ten odcinek będzie ubogi w takie doznania typu dropienie, expienie, ale po prostu jest tyle botów, że to jest awykonalne często w tym momencie. No i w części was za to przepraszam, ale to też trochę nie jest ode mnie zależne, to bardziej wina trochę administracji G M-ów, S G M-ów. No i następnie macie na plus trzy, bo w sumie to trochę długo podropiłem, wtedy to ze dwie, trzy, cztery godzinki dropiłem, znaczy łowiłem. I w-, ale to tak też po trochu, bo miałem zajęcia dodatkowe z wiedzą o społeczeństwie i tak dalej, więc trochę też nie miałem czasu. E, następnie jest mm, otwieranie rybek, które złopiłem, z-, złowiłem, wyłowiłem, znaczy dropnąłem z nich dwa małże, które sprzedałem później po trzysta dwadzieścia ka i zarobiłem z tego tam circa about sześćset pięćdziesiąt <clears throat> tysięcy. E, dropnąłem jeszcze ość, jeszcze jej nie sprzedałem, ale planuję to wkrótce zrobić. Podobno na tym serwerze nie są one warte tyle samo, co były warte przykładowo na takim klasiku czy Gitarosie, bo tam pamiętam po dobre sumki sprzedawałem takie ości, jak trochę połowiłem czy coś.
Ale także wyłowiłem pierścień. Pie-, złoty pierścień, tak się nazywa ten przedmiot. Sprawdzi-, zupełnie powiem wam szczerze, że nie pamiętałem, co to jest za przedmiot. Sprawdziłem u handlarki różnościami, było, znaczy było ogólnie napisane w jego opisie, że on jest warty fortunę, że jak go sp-, sprzedam w sklepie, to będzie fortunę wart. Tam pamiętam, były takie przedmioty, że można sprzeda-, sprzedawać to było za dwadzieścia K K, że jak coś wydropiło i było na przykład napis i u handlarki się to oddawało, to nawet dwadzieścia K K czasem można było dostać. Nie pamiętam, na jakich serwerach to było, ale nieważne. No to ja myślałem, kurde, zarąbistą rzecz złowiłem. To handlarki, a tu się okazuje, że to warte jest tylko dziesięć ka, dziesięć tysięcy, więc mój entuzjazm szybko spadł, a sprawdziłem na stronie Metina, że to tylko naprawdę można u handlarki oddać, to nic nie jest warte zupełnie, jako może taki artefakt po prostu trzymania w ekwipunku oprócz tego. E, następnie też macie pokazane jak, e, znaczy nie macie pokazanego tego, jak kupuję tego peta. Kupiłem po prostu to jajko z petem, tam, e, jakieś losowe dało mi e, ulepsz-, znaczy ulepszenie, takie dos-, losowe dopalacze na jakiś tam okres, na cztery dni chyba. E, nie były jakieś one fascynujące, tam jakieś po parę, dosłownie po półtora procenta i tak dalej, ale nazwałem go Blancik, jest wszystko super, został mi chyba jeszcze na jeden dzień. E, tutaj do ekspiania czterdziestego pierwszego poziomu, do, chciałem doekspić czterdziesty drugi, żeby założyć tą moją smoczą zbroję z kadekiem plus trójkę, które wsadziłem w poprzednim odcinku. No ale niestety nie było mi to dane, ponieważ boty, dzisiaj to dosłownie chciałem rano poekspić, po południu chciałem poekspić, nic. Boty na orkach, rozumiecie? Na B O są boty. Administracja nawet nic nie robi z orkami na B O. E, z orkami na B O, z botami na B O. Następnie też jest pokazane, jak bawię się w alchemię, zacząłem tam coś robić. W ogóle nigdy nie ogarniałem tego, znaczy nie ogarniałem nigdy tego, po prostu się, się w to nie bawiłem, nie, nie lubiłem się w to zagłębiać. A teraz naprawdę fajna sprawa, jak zobaczyłem. Tam zabrałem te dziesięć, jak trzeba, odłamków smoczego kamienia, o ile dobrze pamiętam, to się nazywa. dziesięć odłamków i tam z Cor Draconisa dropnął mi, wyleciał Jadeit, który daje mi P, czyli no zbytnio nie byłem usatysfakcjonowany tym. Ale z następnego Cor Draconisa nie, znowu mi nie dropło coś fajnego, ponieważ z Cor Draconisa dropło mi mianowicie... Dropnął mi diament, smoczy diament, który daje mi inta, jak wiem, na, na mentalu zbytnio on dużo nie daje. No i tutaj ostatnia scena odcinka. Dzięki wszystkim za oglądanie, dziękuję wam jeszcze raz za sto subskrypcji, wpadajcie na Instagrama, na Discorda i na Facebooka, wszystkie linki są w opisie. No i teraz tylko wyczekujcie specjalu, który mam nadzieję z Gracjanem niedługo wymyślimy. Dzięki raz wszystkim za oglądanie i do następnego odcinka specjalu lub odcinka z Metina. Dzięki wszystkim za oglądanie, cześć!
A ty daj, daj, daj swoje usta jeszcze raz, a ty serce weź i pokochaj mocno tak.